Ty, polej newsy. No.
Oh shit. Here we go again.
Rockstar rozdaje za darmo G T A San Andreas, jedną ze swoich starszych, kultowych gier, która obecnie żyje w naszych serduszkach dzięki memom. Zastanawiacie się, gdzie tkwi haczyk? Ano w tym, że to część promocji Rockstar Games Launcher, czyli nowej aplikacji do uruchamiania gier Rockstara, która, jak rozumiem, zastępuje Social Club. Tam można pobrać grę za darmo przez ograniczony czas. Tam też można instalować i aktualizować gry firmy, a także korzystać z zapisów w chmurze. Czy to tylko poboczny launcher, czy może próba zbudowania własnej platformy w stylu Epic Games Store czy Uplaya? Zobaczymy. Pewne jest to, że Rockstar coś kombinuje.
Friend, you give off a positive energy.
Słuchajcie, chyba wyniuchałem coś w sprawie gry Nioh dwa. Koei Tecmo zapowiedziało otwartą betę swojej gry akcji inspirowanej Soulsami i osadzonej w świecie zbudowanym na japońskiej mitologii. Testy odbędą się w okresie od pierwszego do dziesiątego listopada na konsoli PlayStation cztery. Co znajdziemy w becie? Tego nie wiemy. Wiemy za to, że Nioh dwa wyjdzie na początku dwa tysiące dwudziestego roku, na razie oficjalnie tylko na PlayStation cztery, ale jak pamiętamy, jedynka wyszła także na P C-tach.
世の断りなのでしょ。
Borderlands trzy odniosło sukces lub przynajmniej zaliczyło bardzo dobry start. Pudełkowe wydanie osiągnęło dobry wynik w Wielkiej Brytanii. Mówi się, że to premiera roku, nawet mimo faktu, że gra sprzedała dwa razy mniej pudełek niż Borderlands dwa. To pokazuje jednak, że gracze rezygnują z fizycznych wydań na rzecz cyfrowych. Randy Pitchford pisał na Twitterze, że liczba grających w jednym momencie w Borderlands trzy była bowiem dwukrotnie wyższa niż w przypadku Borderlands dwa i to na samych P C-tach, to znaczy w Epic Games Store. Dobre wyniki odnotowuje też podobno Gears pięć. To najlepsze otwarcie Microsoftu na tę generację konsol i sukces dwukrotnie większy niż Gears cztery. Czyżby miało to związek z tym, że gra jest częścią Xbox Game Pass Ultimate, który to abonament można było wykupić za cztery złote?
Damn it!
They're here. Coming here of your own volition must have taken.
W tym tygodniu swoją premierę mają dwie nieco mniejsze gry. Pierwszą z nich, Devil's Hunt, tworzy polskie studio Liopi Games. Ta gra akcji z elementami R P G i demonami zbiera na razie dość krytyczne recenzje, więc trudno powiedzieć, czy warto ją polecić. Lepiej radzi sobie Daymare tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem, projekt powstały na zgliszczach fanowskiego remake'u Resident Evil dwa. Ten survival horror odwołujący się do klasyki jest dostępny na P C-tach. Magia Gildie R P G brzmi całkiem obiecująco. To zwiastun gry Fairy Tail, tworzonej przez Koei Tecmo i Studio Gust, która jest oparta na mandze i anime pod tym samym tytułem. W grze zobaczymy odtworzenie wątków znanych z komiksów i serialu, rozłożone na bitwy, questy i levelowanie. Premiera tej japońskiej gry odbędzie się w dwa tysiące dwudziestym roku na P C-tach, PlayStation cztery i Switchu. I na koniec jeszcze jedne wyniki sprzedaży, tym razem dotyczące gry o sprzątaniu i remontach domów. House Flipper, tworzony przez polskie studio Frozen District, sprzedał się w nakładzie miliona egzemplarzy na P C-tach. Jest to tym samym najpopularniejsza gra pecetowa od wydawcy Playway, znanego rzecz jasna z różnych symulatorów. Dotychczas prym u wydawcy wiódł Car Mechanic Simulator. I to wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Cześć!